Witam. Już po, po remoncie komara, powiedzmy. Yy, wszystkie części zamontowane. Yy, boczki. Yy, silnik już zrobiony, łożyska wymienione. Yy, tutaj był problem właśnie ze sprzęgłem. Jak wciskałem sprzęgło, to strasznie, strasznie głośno pracowało to sprzęgło, było słychać taki szum. I było jeszcze, no tracił moc, tak, jak, jak, jak e, pracował silnik. Strasznie się tam bieg było ciężko wrzucić, w sensie jedynkę się wrzucało i trzeba było się nogami opchnąć, bo, bo gaz. Tak samo i dwójka, szybko sprzęgło, bach, bo po prostu nie miał siły na sprzęgle pracować silnik. No teraz jest, no jest praktycznie idealnie, to jeszcze troszeczkę słychać tego szmeru tam, ale to już tam bardzo minimalnie. Moim zdaniem jest bardzo dobrze. Już zamontowałem nowe linki, yy, manetkę od gazu. Tu Wam pokażę. To działa idealnie. Działa idealnie w sensie, że wrzucamy jedynkę i zostaje jedynka. Luz to jest luz, dwójka tak jak powinno być. Wszystko pracuje. Yy, Instalacja podłączona, instalacja fajna. Yy, Jakościowo dobra bardzo, także polecam. No tutaj widać od razu hamulec też wymieniony. Od razu z tymi boczkami lepiej wygląda. Lepiej się prezentuje. Powiem Wam, o, tutaj te naklejki nakleiłem. No co, i teraz go regulowałem, kurczę, powiem Wam, że no trochę mi się zeszło z tą regulacją. <clears throat> E, ustawiłem zapłon idealnie trzy milimetry przed e, górnym martwym punktem na czujnik zegarowy. E, przerywacz też na trzy dziesiąte milimetra, trzy, trzy dychy to. I przerwa też na zero, na zero trzydzieści pięć jest przerwa na świecy. No i właśnie zwróciłem z prób e, takich jakby drogowych, powiedzmy. No i świeca, świeca już widać łapie kolor. Ja mam słabą ostrość tutaj w tym telefonie, ale już łapie kolor, tak, kolor taki właśnie mleczny. Troszeczkę pojeździłem, także już zostawiam mm, regulację. Myślę, że będzie dobrze. Problem był z tymi świecami, powiem Wam, że strasznie mi zarzucało świecę. Co chwilę pochodził i zaraz mi tutaj, kurczę, świeca padała. Jedna, druga, tutaj zobaczcie, tych świec. Wszystkie, kurczę, i nowe, i takie, i, i srakie. No i, no i nie, nie chciał mi pracować ten silnik tak, jakbym chciał, jak powinien, powiedzmy. Eee, no ale po ustawieniu zapłonu, bo zacząłem od zapłonu najpierw, tak? Żeby zapłon ustawić, eee, ustawiłem zapłon. Dobrałem w końcu świecę o ciepłocie dobrej i no i zacząłem regulację gaźnika. No, począwszy od tam powietrza, skończyłem na iglicy, opuściłem iglicę i już jest yy, dobrze.
Lepiej, o, w ten sposób, nie wiem czy dobrze, bo jeszcze no, no krótko nim jechałem, tam przejechałem może się ze dwa kilometry. Także no, no nie za dużo mogę powiedzieć. Silnik jeszcze zaczął tak ciszej pracować, nie szumi już tak jak wcześniej. Spróbuję go odpalić, jak mi się uda jedną ręką. Zaraz zobaczycie, jak on pracuje na tym ustawieniu, powiedzmy. Światło z tyłu działa, <laughs> a z przodu ta żarówka coś mi tutaj nie łączy. No stara jest, jest jednowłóknowa. Ale instalacja działa. No zobaczymy, jak odpala jeszcze. No także remoncik nawet się udał. O, takie smaczki jak tam widać, naciągi łańcucha. No te boczki dużo dały. No osłony mam, tylko teraz zdjąłem do, do tego, do, do regulacji. O, tutaj ten kapturek. No jeszcze kierownica jest do wymiany z tymi śrubami. Muszę tutaj takie dać dystansy. Przeszkadza. Ta kierownica będzie do wymiany. Jeszcze w nim te dystansy obejmy śruby. No ale już go mamy. Już praktycznie powiem wam, że licznik jeszcze nie działa, ale to o, kwestia tam jeszcze paru rzeczy już, ale już jest główką na świat. Fajnie jedzie, tak e, ładnie gwiżdże ten silnik, zaczął, zaczął tak ładnie pracować. Sprzęgło się przestało ślizgać, ale zalałem olej siedemdziesiąt W dziewięćdziesiąt do skrzyni biegów. I, bo wcześniej wlałem, żeby tak się trochę wyczyściła ta skrzynia, wlałem A T F-a dwójkę. Na tym A T F-ie trochę ślizgało się sprzęgło, a tutaj teraz już jest dobrze. No, sprzęgło też już praktycznie o luzu nie ma. Tyle o. Tak ustawiłem i, i dobrze jest, nie ślizga się, nie ciągnie. Naprawdę fajnie to pracuje. Dobra, z Uralem jeszcze. Byłem wczoraj, wczoraj, przedwczoraj byłem na szlifierni. Tutaj mamy część od Urala. Boczki od komara. Głowice leżą. Yy, z Uralem, no co, no szlifuje się tam jeden cylinder, trochę problem jest. No ale myślę, że będzie dobrze, tam pokażę wam, o co chodzi. Jeden wżer tam wyskoczył. Yy, na tym jednym cylindrze, bodajże prawy to jest cylinder. <clears throat> No ale już mi tam chłopak zaczął szlifować, zobaczymy, co on tam pomierzył. Jeszcze tam dałem mu stary tłok, Starosława, pierścienie. No i zobaczymy. No od Urala do skrzyni biegów już powiedzmy, że złożyłem. Wziąłem się za składanie o motocykl, jeszcze Suzuki stoi, jeszcze Sylwester nie odebrał.
W silniku wymieniłem koła rozrządu. Jeszcze raz rozbierałem rozrząd. <coughs> No i skrzynię mamy też już powiedzmy poskładaną. Uszczelnienia wymienione. Jeszcze tam te smyringi, nie smyringi. Będziemy, ale najpierw chciałem zająć się właśnie silnikiem. No tylko czekam na te cylindry. Jak się uda. Może, nie no, w tym tygodniu to już nie dzisiaj piątek. Piątek, no to nie no, do soboty to on nie zrobi. Komplet uszczelek właśnie, o. Tutaj też dobrze pasowały wszystko. Także jest ok. Trzeba pamiętać, że właśnie Urale były dwunasto i sześciowoltowe i troszeczkę się różnią, tak jak mówię, uszczelki od sześciowoltowego do dwunastki. Chociaż pasują. No ale jak już się tak robi, to już lepiej złożyć tak, jak powinno być. Nie są drogie te uszczelki. No i co? No i, no, no i składamy, tak? Czekamy na razie na części, no. Nie mam wam co za bardzo już teraz nagrać, no jeszcze z tym komarkiem trochę walczę, ale to już, już teraz przed świętami to chyba nic nie wymyślę. Więcej. No i tyle, no. Także pozdrawiam i wesołych świąt. Może jeszcze coś wrzucę, zobaczymy. Coś tam może jeszcze wyskoczy. Jak to u mnie. Także pozdrawiam.